Podobają ci się moje włosy? Byłam wczoraj u fryzjera. Usta też są niczego sobie. Chce mnie pocałować? Muszę poprawić szminkę. Do zobaczenia. A! Hej, ale jesteś ładna. Hej. Odprowadzić cię na stołówkę? Ale przecież miałeś mnie... Jeszcze godzinka i do domu. Ale fajna ta playlista. O tak, myję podłogę w rytm muzyki. Dziękuję. No, fajnie. Kto teraz? Dzień dobry. Ładna sukienka, ale czy potrafi śpiewać? Słabizna. Wow, co to za deszcz gotówki? Kicz. Kiedy ta piosenka się skończy? Obudź mnie, jak zamilknie. Hej, a to kto? Wow! To przecież woźna. To jej prawdziwy głos? Fajny! Jest wspaniała! Pójdę już. Nie ruszaj się! Ha? Biorę w czymś udział? Że co? Zostałam królową? Konkurs uważam za zamknięty. Świetnie w niej wyglądasz. Gratulacje! W końcu jakiś prawdziwy talent. To się wytnie. Kim ona jest? Przecież to moja korona. Jeszcze rozświetlacz. Hej Betty, pójdziemy do kina? A weźmiesz swój samochód? Hej Miki. Fajna ta katana. Dziękuję. Mam teraz chemię. A mi to się komplement nie należy? Farbki. Płótno. Genialne! Sprawdźmy, czy dalej mu się będzie podobała ta katana. Muszę się spieszyć. Nikt nie lubi plam na ubraniach. Wygląda jak musztarda. Tak? Masz coś na kurtce. O nie! Jak to się stało? Wyluzuj, nikt nie zauważy. Ale lipa. Mogę to w sumie naprawić. Macie plamę na ubraniu? Niech was zainspiruje. Pomalujcie gumową rękawiczkę i odciśnijcie dłoń na materiale. Spójrzcie na te kolory. Jeszcze trochę spryskamy.
I gotowe. Tak, właśnie zrobiłam sobie oryginalną katanę. Wow, muszę to udostępnić. Na pewno wszystkim się spodoba. Co tam się dzieje? Jak ona to zrobiła? Tak, wszystko gotowe. Wow, to naprawdę ona. Przepraszam. Hola, hola, a ty gdzie? Może zielony kolor cię bardziej przekona. Nikomu nic nie powiem. Zapraszam. Siemka, mam dla ciebie nowy telefon. Już taki mam. O, no tak. Ale wtopa. Dzień dobry, można? Ale mam coś dla niej. Nic z tego. O, ej, wpuść ją. Niesamowite. Że co? Jak ona to zrobiła? To nie fair, ja nie umiem malować. No, dobrze. Kto chce to rozwiązać? Mamy jakiegoś ochotnika? Nie ja. Betty? Rusz tyłek i do tablicy. Ech, już idę. No, już. Nie wiem, co mam zrobić. Słucham? Siadaj. Jejku, nie musi na mnie wrzeszczeć. Kto mi to rozwiąże? Znowu ona. Ma dziurę w spódnicy? Tak mi przykro. Mogłaby sobie kupić w końcu coś nowego. Już idę. A, moja spódnica. Ta bielizna. Dacie wiarę? Ha, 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 ha. I tak wszyscy się na mnie patrzą. Ale fajnie się ruszasz. Czekaj, nagram to. Już widzę, jak sypią się lajki. Super. Nazwę to tańcem połamańcem. O, wspaniale. Patrz, wszystkim się podoba. Dlaczego zawsze jej się udaje? Dość! Nie ma to jak najpopularniejsze dziewczyny w szkole. Spójrzcie na nie. Jeszcze nie zrobiłyśmy sobie dzisiaj selfie. Pamiętaj o filtrze.
Ej, ucięłaś mi głowę. Jeszcze raz. Cheese! Zadowolona? Nie. Problemy bogatych lasek. Ja mam inne rzeczy na głowie. Jak na przykład wyrzucenie śmieci. Skąd to się tu wzięło? Selfie są teraz w modzie, tak? No dobra. Muszę tylko wszystko przygotować. Jeszcze telefon? Teraz będzie się trzymał. Domowej roboty statyw. Okej. Hej, Essie. Ja? Tak. A dobra. Zrobimy sobie razem selfie? Zmieścimy się w kadrze. I co? Wow, ale fajne fotki. I naprawdę mnie nie ucięło. Essie? Halo! Mogę tu z tobą zostać? Co ty wyprawiasz? Podoba ci się moja sukienka? No, śliczna jest. Trzymaj drinka, dzięki. Czy to Miki? Co ona ma na sobie? Nawet moja babcia by tego nie założyła. Dobrze, kochani, zaczynamy imprezę. Ale ładny ten balon. Mam pomysł. Chcecie błyszczeć jak gwiazda? Gotowe. Jeszcze utrwalę to lakierem, żeby nic się nie sypało. Ładnie, co nie? Mniejsza. Miki? Ale ma fajną sukienkę. A? To się nazywa gwiazda. Gdzie ją kupiłaś? A ja to co? Nareszcie koniec lekcji. Umieram z głodu. Co? Myślałem, że spakowałem te kanapki. A temu co? Czegoś takiego na pewno nie widział. Proszę, Kevin. Dzięki. Au, ała! Jednak nie chcę. Dziwak. Czekaj, trzymaj. Głodny jesteś? Zwykłe jabłko? Ha. Za pieniądze można wiele kupić, ale na przyjaźń trzeba sobie zasłużyć. Zgadzacie się z nami? Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi, niech też się pośmieją. A te widzieliście? Subskrybujcie nasz kanał, żeby niczego nie przegapić.